A jeśli miałbyś polecić tylko jedną grę komuś, kto nigdy nie grał w żadne gry i nie miał nawet nigdy żadnej konsoli, to jaki to będzie tytuł? Chodzi mi o taką twoją topkę, najlepszą grę wszechczasów, w jaką grałeś w swoim życiu. Pytam, ponieważ bardzo często mamy sytuację, że przychodzicie do nas właśnie po swoją pierwszą konsolę w życiu, albo przynosicie mi jakieś starsze konsole i zabieracie przeważnie nowe PS5 aktualnie, ponieważ Xbox niestety przegrał wojnę konsolową toczoną od lat. I do tej pierwszej konsoli swojej w życiu chcecie właśnie jakąś jedną grę, którą wam polecę, ale taką, która rozwali was na łopatki. No, przy tej ilości pozycji w sklepie ciężko jest jednoznacznie wam dać jeden tytuł. Moją osobistą, personalną, absolutną topką wszechczasów, nie będę tutaj oryginalny, jest The Last of Us 1. To jest najlepsza gra, jaką grałem w moim życiu 12 lat temu, poprzez wszystkie generacje aktualnie dostępne. Także zostaw mi komentarz ze swoją ulubioną grą.